Hej, hej, kochani. Krótki przekaz z, z jasnosłyszenia, ponieważ usłyszałam, klamka zapadła i ona już nie wróci. I tak sobie myślę, o co chodzi w ogóle? Kto nie wróci? Ona już nie wróci, że klamka zapadła, że coś się skończyło, że jest tu jakieś takie poczucie wstydu, jest jakaś w pobliżu najbliższa rodzina, która ją do czegoś zmusza. Ty może masz nadzieję, ale tu się nie da tej osoby przekonać, że ona nie wróci, bo rodzina ją do czegoś zmusiła, że jest jakaś po prostu coś takiego, nie? I tak właśnie usłyszałam to, że to już klamka zapadła i że ym, i, i tak czułam, że muszę zrobić czytanie, że muszę tutaj przekazać. Nie wiem komu. Myślę, że tu chodzi po prostu o jakiegoś mężczyznę, ale też tak, bo tak czuję, że to prawdopodobnie chodzi o jakiegoś mężczyznę, że po prostu mm, tylko że mężczyzna, to wiecie co, jak ja widzę tego mężczyznę? Tak jakby on tu wszedł w taką rolę, nie obraźcie się mężczyźni, proszę, pro, bardzo proszę, żebyście się nie obrażali. Takiego, powiedziałabym, specjalnego klienta, takiego, wiecie, coś jak, jak sutener, nie? Czyli, że, że jesteście na drugim miejscu, że gdzieś tam, tak słyszę po prostu, że, że tej kobiety jakiejś nie da się wyrwać z piekła. Nie wiem, co tam się dzieje. Nie wiem, dla kogo w ogóle to jest, ale że klamka zapadła. Że ona jakby z tego piekła się nie wyrwie, żebyście po prostu dali sobie spokój, nie? Zobaczymy, bo, bo mm, mężczyzna, imię, jak mi się tu wyświetla jakieś imię, zobaczę. Jakby na M, ale M, Marcin, Marek, Maciej. Marek bardziej chyba. Zobaczymy. O co tutaj chodzi? Klamka zapadła. Czy tu musi chodzić o kobietę? Nie jestem właśnie pewna. Myślę, że o kobietę, ale też może chodzić po prostu o taką przestrzeń, wiecie co? Jakbyście faktycznie byli traktowani jako sponsor jakiegoś interesu. To właśnie tak mi się tu bliżej kobiet, ale jakbyście byli właśnie na drugim miejscu, jacyś, jacyś tacy pominięci. Tak czuję, że bardziej, bardziej takie stosunki damsko-męskie, wiecie? Zobaczę, o co tu chodzi.
Chodzi tutaj o przestrzeń odwróconej czwórki denarów. To faktycznie jest takie jakby sutenerstwo i stręczycielstwo. Ja wiem, jak to brzmi, ale to jest właśnie taka y, energia, nie? Taka energia w ogóle zamkniętego serca. W ogóle tu by trzeba nad sercem popracować, bo ono jest bardzo, bardzo pozamykane, ono jest takie strasznie jakieś rozleniwione. Tu w ogóle, ma, o, ale czy to jest tylko w jedną stronę? Ja mam wrażenie, że to jest, to jest trudna relacja między kobietą a mężczyzną, bo tu ktoś pasożytuje. Tu akurat na czyichś pieniądzach. To jest taki pasożyt, który wyciąga pieniądze jakby, nie? Ale też, yy, czy tylko pieniądze? Niekoniecznie. Jakoś ta energia cię zubaża, jakoś cię tak ogranicza, jakoś tak po prostu doprowadza do tego, że, że, że ty czujesz, że bierzesz udział nie w miłości, tylko w interesie, bo to wszystko jest takie interesowne. No to tak jak w prostytucji, przeliczanie na pieniądze, nie? Usługi, nie ma miłości, tylko jest takie przeliczanie na pieniądze. Yy, zobaczymy tutaj, drogi Marku, o ile masz taką sytuację, czy ta kobieta cię kocha. Szóstka była w odwrocie. Nie za bardzo, bo nawet siebie nie kocha. Tak powiedziałam, drogi Marku, ale to ja nie wiem, czy to akurat do Marka. Mm, po prostu taka tu jest przestrzeń, mm, która też tu walczy ze sobą. Tu mamy energię lwa, tu mamy energię żywiołu ziemi. Mm, takie przestrzenie, której my, ym, tu nas po prostu nikt nie szanuje, nie? Jakaś kobieta nas nie szanuje. Czy ta kobieta kocha, jakie ma uczucia do ciebie. Ja bym powiedziała, że właśnie to jest troszeczkę tak. O ile może się tutaj zachłysnąć jakąś twoją wielkością, prestiżem, pieniędzmi, statusem, to tak. Że może ty w jakiś sposób tej kobiecie imponujesz. Natomiast na tym chyba koniec, bo widać, że tu mamy takie przeliczanie wszystkiego na jakiś interes i korzyści. Albo się opłaca, albo się nie opłaca, nie? Mamy taki, ego, taki, taki duży egotyzm, taką dużą egocentryczność w tej przestrzeni. I myślę, że w ogóle to jest dla tych mężczyzn czytanie, tak sądzę, którzy tutaj mają takie właśnie poczucie, e, że to nie to, jest dużo takiego zwątpienia, że długo na coś czekaliście i nadal będziecie czekać. I, i też tutaj nie jeden Marek chyba będzie czekał na kobietę marzeń, taką prawdziwą, bo ta, o której ewentualnie teraz myślicie, czy która no jakoś tak się tutaj nieładnie zachowuje, czy zachowała, To jest uwikłana w jakąś rodzinę. Ta rodzina jej mówi wszystko, co ona ma robić. Dwa razy zostało to pokazane. I ja też tak czułam, że to jest taka determinacja przez jakieś czynniki rodzinne, jakby była prowadzona na sznurku, nie? Zrób to, zrób tamto. Mamy zerwanie zaręczyn też pokazane. Zerwanie zaręczyn i dużo jakichś takich ograniczeń i takiej energii, mm, że ja zaczynam wątpić też w siebie, w swoją męskość, również i w swoją kobiecość. Generalnie coś, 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 coś w tym stylu, nie? Ym... Tu czasami jest pokazana taka para, która miała być, miałaby szansę, wiecie co? W innych czasach jakby żyła. Jakby po prostu, jakby się tutaj dwoje ludzi musiało schować w jakiejś jaskini, żeby nikt ich nie widział. To wtedy tak. Czasem tu coś z przeszłości jeszcze wraca. Nie? W ogóle tu widzę takiego mężczyznę, który jakoś nie, nie potrafi się pogodzić yy, yy, z czymś, co yy, generalnie już traci albo utracił, bo oddala się nam ten sukces miłosny, nie? Że wciąż trzeba czekać na to takie najważniejsze i najlepsze. Yy, tu mamy zranionych mężczyzn zwykle, takich, których kobiety nie szanują, w ogóle kobiety ich nie szanują. I mm, mężczyzna zaczyna się tu tak oddalać też od kobiety, bo tak nie, nie, on nie umie się już tą bliskością jakoś cieszyć. W ogóle widzę takiego mężczyznę, który mm, nie chce być pod żadną kontrolą. Chce bliskości, ale nie chce, żeby tutaj kobieta dyktowała mu te warunki, kto, co ma robić, co mu wolno robić, nie? A jednocześnie jej samej ktoś dyktuje te warunki właśnie. I tu rodzina dyktuje te warunki, więc taka przestrzeń. Ale po co ja w ogóle robię to czytanie? Bo tak klamka zapadła, czyli co właściwie? Zmierzajmy do finału. Jaki tu mamy wniosek i przekaz końcowy? Jaki jest cel tego i sens? Może jakaś przestroga albo wskazówka? Paść buław, że to jest jakieś infantylne, dziecięce w ogóle, nie? Samo podejście do kwestii związku. Tu się często kłócimy, tu często mamy niedosyt miłości, tutaj y, y, na pierwszym miejscu staramy się też y, ktoś, nie my, ktoś tutaj jakby stawia tę miłość własną. Tu mamy takiego Piotrusia Pana też, który się jakoś ustatkować nie może, więc to może być was problem, albo w tej drugiej osobie, bo mamy dużą różnicę wieku między partnerami. Może partnerka jest za młoda, albo partner jest niedojrzały, więc emocjonalnie to się tutaj wszystko jakby i tak ro- rozjeżdża.
Energia tutaj właśnie pokazana takiego człowieka dorosłego, ale de facto to co z tego, jak to jest mentalnie czy emocjonalnie po prostu dziecko, nie? Czyli taki człowiek, który no jakby musi dojrzewać do, do miłości, on tu nie jest gotowy na jakieś decyzje. I to zarówno może być kobieta, jak i, jak i mężczyzna oczywiście w paziu buław, nie? Jest to po prostu taka energia, która a, może jest po prostu za młoda, albo jest takie tutaj poczucie jakby, mm, że, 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 że może, nie wiem, za, za wcześnie coś się tutaj zaczęło. Ale dlaczego tutaj pokazana jest taka rola męska, tak, bo zamchnie, zapchnięty taki jest ten mężczyzna. Taki jakby właśnie nie był kochankiem, mężem, tylko, no powiem brzydko, klientem. Klientem. Może dlatego, że sam stworzył taką przestrzeń właśnie. Ym, może dałeś taki sygnał kobiecie, że tak naprawdę niczego od niej nie oczekujesz i ona się nie, nie, nie potrafiła zobowiązać. Tylko takie właśnie było odkładanie decyzji, nie? I z drugiej strony, skoro nie ma jakiegoś jasnego zobowiązania, to też jest taka energia wtedy jakby no, kręcenia się w kółko, a później mamy takie poczucie, że szukamy wielkiej miłości przez wiele lat i, i nagle wpadamy na tę tutaj jakąś młodą osobę i nam się wydaje, że to jest to. A mam wrażenie właśnie, że, że niekoniecznie. Dobrze, jak to nam wybrzmi? Bo mam taki niedosyt, więc jeszcze po prostu tutaj do, zadam jeszcze jedno pytanie. Rada, co masz z tym zrobić, no jeśli sytuacja do ciebie pasuje. Dwójka dzieci. Jedno bawi się lepiej, z trygonu chyba ognia, tak cały czas widzę, że trygon ognia jakby się bawi lepiej, a ten trygon ziemi dużo, dużo gorzej. Dwójka dzieci, ale oni właśnie tak się nie potrafią za bardzo razem dogadać. No w ogóle większa odpowiedzialność, bo paź denaru w odwrocie wymaga jakiejś takiej większej dojrzałości i odpowiedzialności.
Żeby mieć szacunek dla siebie i dla innych po prostu. To jest taka energetyka, w której my tutaj jesteśmy narażeni na różne właśnie takie nielojalne zachowania młodych osób, bo tu jest ta młodość pokazana, a może w ogóle chodzi o młodość, że mamy do czynienia też, może nie ma różnicy wieku, może jest w ogóle dwójka młodych ludzi, albo gdzieś tak emocjonalnie młodych, czy młodo wyglądających, często tu jest powiedziane, nie? I, i, i tu właśnie jest taka niby zabawa, ale zamknięte serce. I to, co najważniejsze, czy jakieś takie najlepsze w tych kwestiach związkowych, wymaga moim zdaniem um, czekania. I to może nawet dość długiego, trudno powiedzieć mi jak długiego. Mamy tu takiego właśnie młodego człowieka, albo i nie, albo człowieka takiego, który chyba szuka partnerki, partnera. I tu wtedy mamy, no właśnie mówię, rola klienta tu mi się pokazuje, bo wiecie, tu jest taka przestroga. Halo, czerwona lampka. Ta kobieta w tobie szuka opiekuna, żebyś ty się zaopiekował, szuka biznesmena, yy, właśnie tego sponsora, tego tatusia. No chyba że jest na odwrót, to wtedy mężczyzna szuka takiej, nie wiem, też mamusi, opiekunki, pielęgniareczki, nie? Mm. Generalnie tu nikt de facto nie wywiązuje się ze zobowiązań wobec partnera, może w ogóle nie ma zobowiązań, to powiedziałabym, w tym przypadku to nawet tym gorzej, nie? Wniosek końcowy. Ym, na pewno nie liczyć tu na jakieś obiecanki i cacanki, dlatego że najważniejsze jest to, co ktoś naprawdę robi, a nie mówi, że zrobi. Bo raczej nie zrobi i się nie wywiąże. Rzecz taka. Nie mam pojęcia, co to ma być. Klamka zapadła. No klamka zapadła. Ale w jakim sensie tak... Ym, no właśnie w takim, że teraz jakby tu były szczątki czegoś i jakieś ochłapy takie, zbieranie jakichś ochłapów. Jakie tu mogą być te imiona męskie? Coś na M, bardziej tak mi szło w kierunku Marka, yy, bądź Marcina, ewentualnie jeszcze K, K, to nie wiem. Mężczyzna na K. A tu mamy wtedy bardzo młodego mężczyznę.
Historia dość podobna. Jakieś takie walory związkowe, które nie są walorami. Opiekuńczo-sponsorujące, ale wiecie co, to jest takie, nie chcę powiedzieć nienormalne, bo to zależy, co kto uznaje za normę, ale ym, to tak jakby matka chciała przyspieszyć rozwój dziecka, żeby to dziecko stało się jej partnerem. To wiecie, tak trochę głupio wygląda, ale to czasami tak jest, jak na przykład starsza kobieta spotyka dwadzieścia lat młodszego mężczyznę. Yy, notabene może być nawet dwóch mężczyzn i żaden z nich się nie nadaje, bo oni są jakby nie, niedojrzali, nie? I tak ją traktują jak matkę, żeby im tak matkowała. Albo odwrotnie właśnie, mężczyzna starszy i młodsza kobieta. I wszyscy tu starsi są jakby zainteresowani przyspie- przyspieszeniem dojrzewania, ale nie da się tego przyspieszyć. Po prostu, nie? Coś, coś w ten deseń, takie tu mamy, yy, przynajmniej ja takie mam tu skojarzenia. Wszystkiego dobrego, papa. Pa. Może komuś się to przyda.